Biblijna historia o tym, że Lot dokonał kazirodczego stosunku seksualnego ze swoimi córkami, jest często dla wielu ludzi niezrozumiała. Jest to smutne, gdyż ta historia miała ważne znaczenie w kulturowej historii Żydów. Historia ta należy do tak zwanej teologii polemicznej, którą, dzięki moim patronom, niedługo wam przedstawię. Zacznijmy jednak od początku. Bardzo wiele osób błędnie zakłada, że Biblia w tym fragmencie pochwala kazirodztwo, ale to oczywista nieprawda. Prawo mojżeszowe jednoznacznie zakazywało kazirodztwa. Starożytni rabini uważali, że córki Lota należałoby za ten grzech spalić, a Księga Jubileuszy z II wieku przed naszą erą twierdzi, że był to jeden z najohydniejszych grzechów od Adama. Aby zrozumieć ten fragment, trzeba przeczytać jego końcówkę. Starsza siostra, urodziwszy potem syna, dała mu imię Moab. Ten był praojcem dzisiejszych Moabitów. Młodsza również urodziła syna i nazwała go Ben Ammi. Ten zaś stał się praojcem dzisiejszych Amonitów. Amonici i Moabici byli ludami, które walczyły z Izraelem. Fragment ten więc był satyrą na te ludy i mówił, że byli oni wynikiem kazirodczego związku ojca i córek. Dlatego właśnie są wrogie Izraelowi. Była więc to satyra. Niektórzy ateiści zarzucili, że przecież Bóg ocalił Lota, gdyż podobno był sprawiedliwy. Richard Dawkins stwierdził, kiedy doszło do zniszczenia Sodomy i Gomory, odpowiednikiem Noego stał się siostrzeniec Abrahama, Lot. Bóg zdecydował się oszczędzić Lota i całą jego rodzinę, uznawszy go za człowieka wielkiej prawości. Jeśli ta patologiczna rodzina była najlepszym, czym mogła pochwalić się Sodoma, to los, jaki spotkał to miasto z boskiego wyroku, wydaje się nieco bardziej zrozumiały. Nie jest to jednak prawda. Zarówno Biblia, starożytni Żydzi, jak i chrześcijanie uważają, że Lot został uratowany przez wstawiennictwo Abrahama, a nie dlatego, że był sprawiedliwy. Tak więc żadnej zasługi Lota w tym nie było. Inni jeszcze zadawali pytanie, dlaczego Bóg nie zabił Lota i córki za ten grzech, skoro wcześniej zabił mieszkańców Sodomy. Dla Żydów znów odpowiedź była prosta. Według Talmudu Bóg powiedział, że za ich grzech powinien ich spalić, ale jako że nie zrobiły tego, aby zaspokoić swe żądze, ale żeby przedłużyć ród ludzki, myśląc, że cały świat zginął, Bóg postanowił je oszczędzić. Tę interpretację popiera również historyk Józef Flawiusz. Za karę jednak Amon i Mowa nie wejdą do zgromadzenia Pana, czyli potomkowie ich nie będą mogli zasiadać w zgromadzeniu Izraela, w którym podejmowano ważne decyzje. Z punktu widzenia chrześcijańskiego historia Lota jest piękną analogią do ofiary Jezusa. Ludzkość, podobnie jak Lot, powinni spłonąć za swe grzechy. Abraham jednak stawił się za Lotem, a Jezus za nami. Ale pomimo naszego ocalenia przez wstawiennictwo Jezusa, dalej popełniamy ohydne grzechy, za które powinniśmy spłonąć. Z tego miejsca chciałem podziękować moim patronom, w tym Łukaszowi Dąbrowskiemu. Dzięki Wam, mniej więcej w połowie lipca, planuję zakup kilku ważnych książek. Jeżeli chcesz, możesz mnie wesprzeć na platformie Patronite. Ode mnie to by było tyle.